Wpadliśmy tu o 10, na 11:30 mieliśmy termin w dziale komunikacji i przetrzymali nas aż do 11:30. A że zima i mieli jeszcze opony letnie, które są w bagażniku, wymienić na te oto zimowe. Więc tu jeszcze kolejny czasem zszedł. Przyszło nam dzisiaj sprawdzać auto w prawdziwych warunkach zimowych. Ani podnośnika, ani jazdy próbnej. Auto stoi na letnich oponach, nie chcę wypuścić na jazdę próbną. Podnośnik zajęty, znaczy wszystkie podnośniki, które tu mają, są zajęte. I nie możemy sprawdzić auta na podnośniku. Zanim kupisz auto, sprawdź je tak jak my w autoDNA. www.autodna.pl. autoDNA oferuje możliwość sprawdzenia historii pojazdu po numerze VIN. Z autoDNA sprawdzić można m.in. historię wypadkową pojazdu, przeglądy, odczyty drogomierzy, przeznaczenie pojazdu, zweryfikować bazy skradzionych pojazdów czy odnaleźć archiwalne zdjęcia. Stare przysłowie mówi, że Polak jest mądry po szkodzie, a ty bądź mądrzejszy od niego po szkodzie, którą odnajdzie dla ciebie autoDNA. Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy dziś w Moers, tam jest Skoda. Jest z nami pan Marek. Właśnie załatwił formalności, odbieramy dokumenty. Potem Wydział Komunikacji. No i potem odbieramy Skodę. Na razie jest za kratkami.
Te wszystkie papiery jakieś tam serwisowe. Patrzeć.
Zaraz zobaczymy. No dobra, auto odebrane, tablice załatwione. Wpadliśmy tu o 10, na 11:30 mieliśmy termin w dziale komunikacji i przetrzymali nas aż do 11:30. Musieliśmy odczekać cały ten czas. No ale już wszystko załatwione, zaraz ruszamy w drogę. Pan Marek swoim autem, my swoim do Zielonej Góry. A tutaj dokumenty, o które pan Marek pytał i ostatni serwis właśnie wykonany tu na miejscu 28 grudnia 2022 roku, czyli dość czasu już upłynęło. No ale nie mogliśmy wcześniej auto odebrać, bo nam się tutaj nie składało. Pan Marek nie pracuje w Polsce, za granicą, w dalekiej Islandii. Więc musieliśmy czekać, aż nam się terminy zgrają jeszcze razem tutaj ze sprzedawcą. A że zima i mieli jeszcze opony letnie, które są w bagażniku, wymienić na te auto zimowe. Więc tu jeszcze kolejny czasem zszedł.
Dokładnie. Nigdy nie miałem takiego nowego samochodu. Czekał on, spisywał się
Drogę przynajmniej można obejrzeć, bo nie jest zasypany śniegiem.